Dzisiaj zabieram się za sadzenie bananowca w gruncie i bananowiec w gruncie bardzo fajnie przeżywa. Piszę Wam w opisie filmu, jaka to jest dokładnie odmiana, natomiast on zimował, powiedzmy metr był obsypany trawą, jakimś sianem, skoszoną taką trawą i miał naokoło właśnie siano. Gdzieś tak powiedzmy do około metra był tym przysypany i ta oczywiście część wierzchnia sobie zgniła po prostu podczas zimy, ale teraz jest maj i bananowiec już się bardzo fajnie obudził. No i teraz dostaliśmy drugiego, też taką dosyć dużą, konkretną sadzonkę, więc zaraz będę sobie ją sadzić i no już tutaj taki fajny klimat się zaczął robić przez tego bananowca, a oprócz tego dzisiaj będę sobie sadzić lawendę, której jeszcze nie posadziłam. I zakupiłam sobie tak, to jest chyba taka, no taki klasyk Hidcote Blue czy coś takiego, ale oprócz tego mam jeszcze do posadzenia lawendę Little Lady, jakaś taka trochę mniejsza lawenda, ale też miała takie bardzo ładne kwiaty, więc jestem jej bardzo ciekawa. I lawendę Grosso, która jest bardzo duża, bo ma mieć około metra szerokości. Na razie to są bardzo małe sadzonki, więc jakoś ciężko mi sobie to wyobrazić, że one finalnie będą takie duże, ale tak jest to lawenda pośrednia, jedna z największych lawend, taka bardziej ma ciemnozielone liście, także za to się muszę dzisiaj zabrać, ale najpierw zabieram się za bananowca. I ten właśnie bananowiec za mną, to właśnie go będę zaraz sadzić, ale będę go gdzieś sadzić właśnie przy ogrodzeniu. Natomiast no, on na pewno nie stworzy żadnej zielonej ściany, bo budzi się późno, więc tak naprawdę będzie zasłaniał jakąś tam część, ale powiedzmy dopiero no, gdzieś tak od połowy maja, kiedy się po prostu robi ciepło, no i wtedy trzeba też zadbać o dobre podlewanie i o właśnie dosyć dobre nawożenie. Generalnie te liście bananowców, one są bardzo delikatne, więc może się tak zdarzyć, że one pod wpływem wiatru się troszkę zniszczą. Tak będzie, dlatego one właśnie powinny być posadzone w takim miejscu, które raczej będzie gdzieś tam osłonięte od wiatru, no bo wtedy będą po prostu tak wyglądać. Jak przypali je słońce albo przyjdzie jakaś zimna noc, no to liście mogą wyglądać również tak, no ale trochę taka ich uroda. Zawsze jak nam się nie podoba, no to ewentualnie takiego liścia można wyciąć, bo one mają dosyć szybki wzrost. O, i tak wygląda nowy liść, który się tu już zaraz zacznie rozwijać.
I tutaj za mną jest ten bananowiec z zeszłego roku. Nawoziliśmy go nawozem do cytrusów. No oczywiście jakimś obornikiem czy czymś takim to na pewno. Był bardzo mocno podlewany, no nie? I ile on miał wzrostu, tak mniej więcej? Za 2 metry? Czy mniej miał? Więcej. No on taki dosyć pokaźny, wysoki był. Tylko że no chyba kluczem to, że on przeżył, no to było to, że on był po prostu bardzo mocno obsypany, no nie? I się zakorzenił mocno, tak. Bo on był posadzony w zeszłym roku, ale tak mniej więcej, no na początku sezonu, gdzieś też w kwietniu chyba, prawda? Czy kiedy? W kwietniu, maju, tak. No ale fajnie, że przeżył. Także będziemy zaraz sadzić go. Aha, już w ogóle mam jednego posadzonego. Teraz to będzie trzeci. No i to już jest taka fajna, duża sadzonka, więc on myślę, że sobie będzie radził jeszcze lepiej. No a tam z tyłu ogrodu mamy jeszcze takiego malucha posadzonego. A, tak, na jesień będzie do wygrania w konkursie, bo z tymi bananowcami to jest tak, że bardzo dużo, jak on się dobrze ukorzeni, no to potem fajnie sobie wychodzą kolejne. Więc nawet jeśli nam się, nie wiem, jakiś nie przezimuje jakimś dziwnym trafem, no to możemy liczyć na to, że gdzieś tam od korzenia jednak sobie odbije i będziemy mogli sobie go po prostu rozmnożyć łatwo. I tutaj mam właśnie bananowca z zeszłego roku, który był właśnie przysypany, powiedzmy, dotąd skoszoną trawą i słomą. No i całe te wszystkie liście, powiedzmy, od tego momentu sobie zgniły i on po prostu wypuścił teraz nowe liście. Fakt faktem, w poprzednich miesiącach może to jakoś super ładnie nie wyglądało, bo ta podstawa tutaj musiała przegnić. I pięknie tutaj już wypuszcza teraz nowe liście i już jest całkiem, całkiem duży. No i powiedzmy, rzeczywiście on się zaczyna budzić tak w maju, więc on pod koniec sezonu już będzie fajnie duży i będzie też no, troszeczkę zasłaniał, ale na pewno nie jest to żaden pomysł na jakiś żywopłot przez kilka miesięcy, bo on po prostu zaczyna tą swoją wegetację dość późno, bo w połowie maja. Ale myślę, że teraz jak będzie ze 2 tygodnie taka ładna pogoda, no to on już sobie nadgoni.
I trochę nawozu azofoski, ale przede wszystkim obornik węglowany.
Jeśli spodziewamy się <laughs> jakichś bananów na takim bananowcu, no to raczej możemy sobie puścić. Banany na bananowcu pojawiają się dopiero w czwartym lub piątym roku w uprawie, więc tutaj nie ma szans o jakiekolwiek wytworzenie się po prostu bananów na naszych bananowcach, jeśli one są zimowane w gruncie, taką metodą, jaką ja tutaj stosuję, czyli po prostu ochraniam jedynie tak naprawdę bryłę korzeniową tej naszej rośliny. Góra po prostu zostaje ucięta lub po prostu ona sobie zgnije przez ten okres zimowy i tak naprawdę cała energia rośliny skupia się na tym, żeby ten bananowiec w ogóle ruszył, wytworzył liście i tak dalej. Więc jeśli chodzi o <laughs> banany na naszym bananowcu zimowanym właśnie w gruncie, no to na to niestety nie ma szans.
A czy ty wiesz, że ja sobie też je sama z nasion wysiałam? I się nie spodziewałam, że będą aż tak ładne już w tym sezonie.
O, piękne. Aha, właśnie w którymś Gardeners, chociaż nie wiem, czy to było w Gardeners World, to oni mówili, że te maczki kalifornijskie to im się zrobiły strasznie ekspansywne i mieli całą taką łąkę, która strasznie zarosła właśnie tymi maczkami i oni normalnie je kosili jak trawę. W sumie, tylko że właśnie u nas podobno to jest roślina jednoroczna, a mi to w ogóle bez problemu przezimowało. Tego tak właśnie myślałam, że to nie będzie problemem, że one mogą być jakieś ekspansywne, ale z drugiej strony jak one zimują w gruncie, to może by je posiać tam, gdzie bym chciała mieć tą łąkę kwietną.
I to jest właśnie coś, co mi się tak nie do końca podoba w tych maczkach kalifornijskich, że one nie tylko się zamykają, kiedy już jest późno i ciemno, ale zamykają się nawet wtedy, kiedy jest jeszcze normalnie jasno, ale jest po prostu trochę chłodniej, więc 2 godziny później te maczki, część już z nich w ogóle opadła, płatki opadły, więc one nie są też takie bardzo trwałe, ale za to mocno bujnie kwitną, znaczy coraz jest ich więcej, ale właśnie się zamykają i nie są takie do końca trwałe. Tutaj ta róża przy tym łuku już jest cała obsypana pąkami, ale tak jak już wspominałam Wam kilka odcinków temu, nie do końca podoba mi się tutaj jej kolor, więc dosadziłam jeszcze jedną różę, która się nazywa Kiss Me Kate i mam nadzieję, że to połączenie tego koloru różowego z czerwonym o wiele ciekawsze niż sam właśnie taki czerwony kolor, ale myślę, że to dopiero gdzieś tam zacznie wyglądać w przyszłym roku, a nawet dopiero za 2 lata, no bo po różach pnących jeszcze sadzonych z gołym korzeniem możemy się spodziewać, że te kwitnienie w tym pierwszym roku to na pewno nie będzie zbytnio obfite. Myślę, że ona tak dopiero pokaże, co potrafi za około 3 lata. A tutaj mamy różę pnącą John Davis, nie pachnącą, ale bardzo bujnie kwitnie i jest to jedna z najbardziej mrozoodpornych róż. Ja tam specjalnych zniszczeń i uszkodzeń nie zauważyłam na moich różach, jeśli chodzi o przymrozki. Jeśli jakieś róże jednak mocno by przymarzły, no to wtedy zapewne bym po prostu mocniej przycięła, ale tak naprawdę w tym roku, jako że większość moich róż była posadzona w zeszłym roku, są to róże młode, to i tak przycięłam je dość nisko, aby wypuściły grube pędy. No a ta róża, którą właśnie teraz widzimy, to jest pierwsza róża, która zakwitła w tym sezonie w moim ogrodzie i mam nadzieję, że będzie kwitła coraz bujniej. Jeśli zależy nam właśnie na dużej ilości kwiatów i bujnym kwitnieniu, no to ogławiajmy róże, czyli po kwitnieniu taki przekwitnięty kwiat należy usunąć czy sekatorem, czy ręką po prostu odrywamy przekwitnięte kwiaty. I wtedy roślina będzie produkować tych kwiatów o wiele, wiele więcej.
To? A to dostałam od twojej mamy. No i szczerze mówiąc, to chyba zasadziłam to w trochę złym miejscu, bo tak. Tu jest perowskia, która trochę przemarzła, ale ona pewnie pod koniec sezonu to będzie taki duży krzak. Tu zasadziłam sobie floksy chyba od mojego taty, które też się rozrosną. No a tu dostałam od swojej mamy te goździki, które to była taka jakaś super mini sadzonka. Ja ją tylko tak sobie tu wsadziłam. Nie sądziłam, że ona się aż tak rozrośnie. A tu z nasion sobie wyhodowałam jakieś dzwonki. No i też w sumie nie sądziłam, że one będą aż tak duże, a widzę, że one są teraz równie duże się robią jak właśnie te. I to chyba będą musiała a tu jest w ogóle jeszcze róża, która dopiero teraz po tym cięciu zaczyna rosnąć w górę, więc coś mi się wydaje, że tutaj jest wszystkiego trochę za dużo. To jest też ciekawe, że to jest też taka bylina, która przed chwilą jak przechodziłam, to była w ogóle cała w kwiatkach i ja nie wiem, czy ona się pozamykała teraz, czy te płatki opadły, bo się zrobiło ciepło. I to jest też bardzo ważne, że jeśli mamy kwiaty, to najlepiej, jeśli chcemy się cieszyć obfitym kwitnieniem, to zrywamy te przekwitnięte. Ja to powinnam robić częściej, a oczywiście nie ma mnie tu, znaczy <laughs> jestem tu bardzo często, jestem praktycznie tu codziennie, ale czasem po prostu nie mam czasu na to, żeby zajmować się każdą rośliną, no ale jak sobie przypomnę, no to wtedy warto przyjść i zerwać właśnie te przekwitnięte, wtedy rośliny będą, kwiaty będą bujniej kwitły. Będziemy wtedy, nie pozwalamy, żeby zawiązywały nasiona i wtedy one coraz więcej produkują kwiatów.
Dzięki za dzisiaj, mam nadzieję, że u Was wszystko ok. Jeśli filmik Wam się podobał, no to oczywiście dajcie łapkę w górę. A teraz życzę Wam miłego popołudnia, <laughs> czy kiedy będziecie to oglądać i do zobaczenia niedługo. Na razie.